Na kogo najbardziej liczymy na torze?
No ja bym postawił na Holdera.
To jak typujemy?
Ciężko będzie.
No to na pewno jedziemy z mistrzami Polski, no ale jest wiara w kibicach w Toruniu, że uda się wygrać?
No jest.
Na kogo stawiamy na torze? Kto najlepiej od nas może pojechać?
Chyba Iversen.
Dajemy tutaj podwójne zaproszenie na najbliższy mecz, no i mamy nadzieję, że faktycznie pan się zjawi. Pytamy toruńskiego osiołka, jaki wynik typuje niedzielnego spotkania.
Przecież to oczywiste, 50-40.